Hał, cześć wszystkim przyjaciele, jestem szef Barney. A ja jestem babcia. Siemanko, co słychać? Jestem Chloe i to nasz nowy kulinarny challenge. Chodźcie oglądać. Waszym pierwszym zadaniem jest przygotowanie tortu. Wow, świetnie! Hał, bierzmy się do pracy, przyjaciele. Czekaj, babciu, sprawdźmy, kto pierwszy gotuje. Hurra! Wygrałem! Ojej, no i proszę. Pierwszy biszkopt sobie zjem. Jest taki pyszny, że nie mogę się powstrzymać. A oto i foremka. Wytnę nią środek. Au, co to ma być? Starszym się ustępuje. Nie ma mowy. Oj! Co to takiego? Co za ohyda, babciu, fuj! Zabieraj swoją szczękę z powrotem. Dziękuję, bez niej sobie nie poradzę. Co za spryciarz zabrał Nutellę? Przepraszam, babciu, ale wszyscy wiedzą, że bez niej lepiej w ogóle nie robić ciasta. Nadzienie jest gotowe. Teraz kolej na krem. Pięknie. Spójrzcie, jakie mam apetyczne kości. Udekoruję nimi tort. Ale bym to zjadł. Ledwo się powstrzymuję. Na górze też ozdobię tort kostkami, tylko mniejszymi. I moje arcydzieło jest gotowe. Całkiem ładnie. Babcia będzie musiała wziąć miód i zrobić z niego nadzienie. Och, jak apetycznie to wygląda. Na górze poleję tort polewą i ozdobię moimi ulubionymi żelkami. Au, co tak słodko pachnie? Ślinka aż mi cieknie. Poznaję zapach żelków. Spokojnie, Barney, to dla naszej dziewczynki. Chcę udekorować tort na kolorowo, żeby jej się spodobało. Super, babciu, brawo, jesteś niesamowita. Jak ja uwielbiam dmuchać balony z gumy do żucia. Jeszcze bardziej je przebijać. Częstuj się, Barney. Tylko nie połykaj. Ha, jacy my jesteśmy fajni. O, no właśnie, wpadłam na genialny pomysł. Zbiorę wszystkie gumy do żucia i stopię je za pomocą suszarki do włosów. Właśnie tak. Jeszcze troszkę i super nadzienie dla tortu będzie gotowe. Ale ekstra. Nie mam wątpliwości, że moja siostra będzie zachwycona.
Wydaje mi się, że czegoś tu brakuje. Wiem! Muszę udekorować tort gumą do żucia, żeby było pięknie. Tadam! Smacznego! Wow, super! Zacznę od tortu Barneya. Ojej, jaki on jest czekoladowy! I bardzo smaczny. Dopóki nie spróbowałam kosteczek! Fuj, ohyda! Lepiej zjem tort, który przygotowała dla mnie moja siostrzyczka. Ona wie, że uwielbiam gumę. Ale fajnie! Wow, pięknie i pysznie! Rewelka! Dzięki, Chloe! Twoje ciasto jest super! Został ostatni tort. Zrobiła go dla mnie babcia. Też ma wspaniałe nadzienie. Ojej, jakie słodkie! Już wiem, babcia wygrywa. Brawo, gratulacje! Dziękuję, miło mi. Tym razem zróbcie mi pizzę. Świetne zadanie, już zaczynam. Najpierw rozwałkuję ciasto. Hał, jakie ono jest lepkie. Oj, prawie odpadła mi głowa, ale jest na miejscu. Ekstra. Spód do pizzy jest gotowy. Dalej w ruch idą pomidory, ser i pepperoni. Pozostało tylko pokroić wszystkie składniki i będę miał super danie. Hej, a możesz to robić ostrożniej? Wszystkie składniki lecą prosto na nas. Spokojnie, już skończyłem. Ach, ale pięknie. Nie można wymyślić lepszej pizzy. Hał! Jak się powstrzymać i nie zjeść tego wszystkiego? Nie, nie mogę się oprzeć tym zapachom. Muszę zjeść kawałek kiełbaski. Niam, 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 rewelka. Ola Boga, Barney, wszystko zjadłeś. Hał, hał, to katastrofa. Czas na plan B. Chyba zostały mi moje ulubione przekąski. Dam je naszej dziewczynce. Muszę tylko upiec pizzę w piekarniku. Tak zrobię i wstawię do pieczenia.
No i co tam? Można wyciągać. Hał! Smacznego. Dobra robota, kolego. A ja nie chcę robić pizzy. Lepiej zamówię ją z restauracji. O, oto i ona. Co za zapach! Teraz mogę zrobić cały tort z tych pizz. O, Barney, mogę wziąć twój ketchup? Dzięki, ale lejesz w złą stronę. Kurczę. Ups, przepraszam, Chloe, to było... Hał, niechcący. Ojejku, co za widok. Czas wyciągać moją pizzę, żeby się nie spaliła. Och, cudownie. Zrobię jakąś buźkę. Wąsy z bazylii, oczy z serka, a oczy z sosu barbecue. Gotowe. Częstuj się, moja droga. Tak, częstuj się. Hał! Wow! A co to jest? O jacie, tort z pizz! Ekstra, próbuję. Całkowity odlot. Bardzo mi się podoba. Idziemy dalej. Pizza z resztkami. Serio? O nie, nawet nie będę tego próbować. To niezdrowe. Lepiej zjem kawałek pizzy od babci. Całkiem spoko. Ale wygrywa moja siostra. Super, to miłe. Hał. Waszym ostatnim zadaniem są pankejki. Do dzieła, przyjaciele, i niech wygra najlepszy. W przypadku pysznych pankejków trzeba zrobić dobre ciasto. Nie pomylić składników i oczywiście ich nie pożreć. Pierwszy pankejk jest prawie gotowy. Ale dobre. Za chwilkę można go odwracać. Świetnie, a teraz kładę na talerzyku. Myślę, że dziewczynce naprawdę spodoba się ten pyszczek. To mój autoportret.
Jakie pyszne ciasto. Tadam! I gotowe. Nieźle, Barney. Ale moim zdaniem lepiej jest użyć tego gadżetu, aby zrobić równe i piękne pankejki. Dodałam też czekolady do smaku. I wyszło mi wspaniałe nadzienie. Do pełni szczęścia brakuje tylko syropu klonowego. Nie, nie, Barney, nie wolno! Biedny Barney jest głodny. Nie smuć się, następnym razem zrobimy kulinarny challenge specjalnie dla ciebie. A teraz ja zacznę robić pankejki dla mojej siostry. Świetnie. Jeszcze troszkę i można przewracać. Kładę na talerzyku i można jeść. Smacznego! Hurra! Tak czekałam na te pyszne pankejki. Zacznę od tego. Ale pyszne czekoladowe nadzienie. Normalnie palce lizać. A teraz spróbuję pankejka od siostry. Pyszka. Okej. Wow! Barney! Od razu poznałam twojego pankejka. Spróbuję go. Jest naprawdę dobry. Nie mogę się oderwać. Wygrywa Barney! Nasz kochany szef kuchni. Hał, jestem taki szczęśliwy. Dzięki, przyjaciele. Jeśli podobało ci się nasze wideo, to zostaw lajka, subskrybuj nasz kanał i pokaż go znajomym. Do zobaczenia, pa pa!